Padłeś ofiarą naciągaczy? Od miesięcy w Twoim mieszkaniu żyją najemcy, którzy nie płacą czynszu za to mieszkanie, a Ty tymczasem płacisz ratę kredytu za ten lokal, płacisz opłaty do wspólnoty lub spółdzielni, opłacasz prąd, gaz i inne koszty, a ponadto nie zarabiasz. Takie historie trafiały do mnie regularnie, aż w końcu miarka się przebrała i postanowiłam napisać poradnik pod tytułem Jak wynająć mieszkanie i nie stracić. Niezależnie od tego, czy wynajmujesz jedno mieszkanie, czy 10, to, co realnie możesz zrobić, żeby się zabezpieczyć, musisz zrobić na samym początku najmu. Po pierwsze, wybierając najemcę, po drugie, zawierając porządną, a nie ściągniętą za darmo z internetu umowę, a następnie fachowo, z sensem i z głową wydając klucze do lokalu najemcom. Te trzy podstawowe kroki pozwolą całkowicie zminimalizować ryzyko, że trafisz na nieuczciwych, nierzetelnych, niewypłacalnych najemców i nie będziesz w stanie sobie potem z nimi poradzić.